40 lat minęło, jak jeden dzień. Już bliżej jest niż dalej, o tym wiesz. 40 lat minęło, odeszło w cień i nigdy już nie wróci, rób co chcesz. A świat krąg ci roztacza uroki swe i prosi, żeby brać. Na karuzeli życia pokręcisz się, byleby tylko nie za wcześnie spać. I chociaż czas pogania, śmiej się z tego drania, ciebie na wiele jeszcze stać. Bo tak mówiąc szczerze, w życiu jak w pokerze jest zasada karta stół. Więc nie wbijaj w głowę, żeś przeżył połowę, ale że dopiero pół. 40 lat minęło, to piękny wiek. 40 lat i nawet jeden dzień. Na drugie tyle teraz przygotuj się, a może i na trzecie, któż to wie. Bo świat tak ci podsuwa uroki swe, że pełną garścią brać. Na karuzeli życia pokręcisz się, bylebyś tylko nie za wcześnie spadł. A gdy cię czas pogania, przodem puszczaj drania, bo masz 40 nowych, bo masz 40 nowych, bo masz 40 nowych lat.
Dżungla, dżungla, jaka piękna dżungla, gdzie po ludzku nikt nie gada. Mieszkał sobie w bambusowej dżungli. Bambo, sambo, bambo, sambo, bambo. Strusie mu się poskłaniają, małpy na gitarach grają. Bambo tu, bambo tam, bambo tu i tam. I jeszcze raz. Dżungla, dżungla, jaka piękna dżungla, gdzie po ludzku nikt nie gada już. Mieszkał sobie w bambusowej dżungli. Bambo, sambo, bambo, sambo, Strusie mu się poskłaniają, małpy na gitarach. Bambo tu, bambo tam, bambo tu i tam. A teraz zapraszamy a teraz
Śpiewaj, śpiewaj!
Śpiewamy!
Patrz, Marek,
Dżungla, dżungla, jaka piękna dżungla, gdzie po ludzku tam nie gada ludzku. Mieszkał sobie w bambusowej chatce, bambo, sambo, bambo, sambo, strusie mu się poskłaniają, małpy na gitarach grają. Bambo tu, bambo tam, bambo tu.
Ola, Ola. Przesuń, przesuń.
Dawid się boi! Dawid się boi! Po ludzku nikt nie gada. Mieszkał sobie w bambusowej chatce. Bambo, sambo, bambo, sambo, Strusie mu się posłaniają, małpy na gitarach grają. Bambo tu, bambo tam, bambo tu i tam.
Dla ciebie, Marysia, śpiewa.
Mareczko, daj
To było jak Marek bez gaci latał. Zdejmuj gacie! I zaśpiewamy jeszcze raz. Słuchajcie, papo, tu papo, zdejmuj gacie!
Mareczko, wiesz, ile to nas kosztowała nauka tego?
Ty wiesz, ile powiem ci, że złapać i chociaż nie znały wiele. Nasza rodzinka pięknie gra. Dlaczego? Bo mama gra na flecie, a tata bęben nie. Ciocia gra na klarnecie, a wujek bęben nie. Hej, moja babcia umie przegrywać na puzonie, a ja proszę was, przebieram kontrabas.
My gramy,
aż się trzęsą ściany, oj, mamy raz po raz. Aż nasz gospodarz ukochany właśnie do sądu podał nas. Dlaczego? Bo mama gra na flecie, a tata bęben nie. Ciocia gra na klarnecie, a wujek bęben nie. Hej, moja babcia umie przyśpiewać na puzonie, a ja, proszę was, przegrywam kontrabas. Właśnie wracamy dziś z rozprawy.
Weź jej nagraj!
Już nagrywam.
Aż nas gospodarz ukocha!
Zespół powinien otworzyć, nie jakiś. Zespół powinien jakiś otworzyć.
Patrz, oni tort dzielą.
Kawałki tortu, tak?
No to już, torta próbujemy.
Dobra, mamy tam. Mamie, mogę dać?
A kto to jest?
Dziewczyny, dawajcie!
Mariusz zna! Cholera, ale mocny ten tort, ty!
Mocny. Za dużo alkoholu dolane do tego biszkoptu.
Sączenie takie mocne.
Piły z gwinta!
Hej, ha, hej, ha, kielichy zbierzmy,
to zrobi doskonale morskim opowieścią. Hej, ha, Szklany Są święty wyłącznie pieprzem sypał
Marynarz!
Sypał pieprz do konfitury i do zupy mlecznej. Hej, tam kolejkę nalej, hej, tam kieliszka
wiecznie, to zrobi
doskonale polskiej
opowieści.
Łajba to jest morski statek, sztorm to wiatr, co dmucha z gestem, cierpi kraj na niedostatek morskich
opowieści.
Hej, tam kolejkę nalej, hej, tam kieliszka
To zrobi doskonale.
Marek, to ja za 2 lata 30 kończę.
Hej, ma kolejkę nalej, hej, tam kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Pewien Majtek miał papugę najsłynniejszą w całym świecie, no bo była okrętową mistrzynią w minecie. Hej, na kolejkę nalej, hej, tam kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom. Hej, na
Hej, tam to zrobi doskonale morskim opowieściom.
kielichy wznieśmy, Pewien Majtek... Znałem kiedyś Chinkę w barze, co śpiewała pioski sprośne, gdy kimono swe rozdziała, cycki miała skośne. Hej, na kolejkę nalej, hej,
tam kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale
morskim opowieściom. Ja już nie będę śpiewał więcej, nie.
Jeszcze raz to zróbcie.
Ale jedźcie po kawałku.
Jeszcze raz to, stop!
Nie wszystko naraz, nie wszystko naraz.
Po łyżeczce, po łyżeczce.
Po łyżeczce.
Ale słodki.
Jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce, póki wódka jest w butelce. Jeszcze po kropelce, jeszcze po kropelce, póki wódka
jest w butelce. To dla nas, bo za 100 lat nie będzie nas.
Bo za 100 lat nie będzie żyć i za 100 O, to jest nuta.
Siekiera, motyka, piłka, blues, la, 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 blues. Nie umiemy śpiewać, bo wódeczko, a gdy nie cnoto,
Ileś ty razy wprowadziła w błoto, ileś ty ze mnie garniturów zdarła, wódko, wódeczko, maszeruj do gardła. Hej!
Hej! A może mówi na lot?
A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Wódki ja nie palę, wódki nie piję, ale żalu, żalu wielkiego ledwo co żyję.
Bo 40
Ale żalu, żalu wielkiego ledwo co żyję. A co? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Gdybym za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał.
Gdybym miał!
Lud mówią głupiś, po coś ty ją brał? Po coś te dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał?
Dzięki ci, kochanie, za twe serce i urok twój. Dzięki, że codziennie przy mnie stoisz, jak anioł stróż. Gdy cię nie ma, kogoś mi brak. Czuję pustkę i żal, dlatego zostańmy razem. Zostańmy razem.
Zostańmy razem, ja i ty. Wciąż pamiętam tamten dzień, smak twoich ust. W głowach wirował nam świat. Może lekko przesadziłem, wiesz jak to jest. Życie tak krótko trwa, gdy cię nie ma, kogoś mi brak. Czuję pustkę i żal, dlatego zostańmy razem. Zostańmy razem. Zostańmy razem, ja i ty. Zostańmy razem. Zostańmy razem. Zostańmy razem, ja i ty. Ty i ja. Ej. Jestem wielbicielem twym, fascynatem twoich słów, pożeraczem pięknych ust. Jeśli tylko dasz mi znak, dyskretny znak, zniewolony padnę u twych stóp. Nie myśl, że to tani chwyt, by poderwać cię. Ja naprawdę potrzebuję cię. Zostańmy razem. Zostańmy razem. Zostańmy razem, ja i ty. Zostańmy razem. Zostańmy razem. Zostańmy razem, ja i ty.
Zostańmy razem, zostańmy razem, zostańmy razem, ja i ty. Zostańmy razem, zostańmy razem, zostańmy razem, ja i ty.